Dzień dobry, e, Agnieszka Majkowska, witam Państwa oraz zapraszamy na Słuchajcie regionie. Prognoza pogody. Będziemy <laughs> chyba aż do końca i dzisiejszego mojego śniegu. Aż do temperatura chodziła się stopni, to było fajnie. Zapraszamy, zobaczymy na prognozę pogody. Już czas.
W Częstochowie, Lublińcu, Kłobucku i Zawierciu cały dzień zapowiada się pogodny, słoneczny i bez opadów. Na termometrach minus jeden stopień. W centrum województwa śląskiego od rana pogodnie i bez opadów, sporo słońca. W Katowicach, Gliwicach, Chorzowie, Tychach, Raciborzu i Jastrzębiu-Zdroju termometry wskażą minus dwa, minus jeden stopień. W Bielsku-Białej i Beskidach mgły i zamglenia o poranku, później pogodnie, słonecznie i bez opadów na termometrach od minus trzech do minus jednego stopnia.
Naszej stronie internetowej <laughs> zobaczyło się już aktualności do tego Anna aktualności pamięci ci, ci T V P kropka P L. Zobaczyła się numer telefonu. Zobaczyła telefonu dziewięć pięć sześć jeden trzy pięć sześć siedem jeden osiem. A adres mailowy jeden jeden pięć sześć dziewięć cztery dwa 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 i tego. Zapraszam, kończymy numer z adresem, numer już tu tego T V P V O D i T V P Go i zapraszam na serwis oto wydarzenia dnia i zapraszam. Do zobaczenia.